Kiedy już kupicie wymarzone wtyczki, na przykład w promocji za $29, tyle zazwyczaj kosztują w przypadku większości firm, to najlepiej nauczyć się takiego procesora i zaprogramować sobie chociaż kilka własnych presetów. Ja na przykład bardzo często słyszę dźwięk po procesingu w głowie, zanim jeszcze uruchomię wtyczkę. Po prostu znam swoje presety i wiem, jak one zadziałają. I na przykład kiedy szukam do wokalu jakiegoś efektu takiego nieregularnych odbić, ale które będą w wyższym paśmie tylko się odbijać, to wiem, że to będzie preset od Signature na przykład. Posłuchajcie.
Try to run away. Try to run away. Try to run away.
Jeżeli chcę na przykład troszeczkę ustereofonicznić bas, dodać mu ambientu, to będzie to preset Ambient Bass. I włączam. Jeśli natomiast myślę na przykład o takich Rhodesach z jakimś takim dużym, fajnym, taśmowym echo, no to będzie to preset Retro Rhodes. Przy okazji polecam kurs Tajemnice Miksu z PSP AudioWare. Poza odcinkami, które prezentują rozwiązania różnych typowych, mniej typowych problemów, jest także sekcja właśnie z przykładami wykorzystania kilku procesorów.